Ty? Ja nie umiem tego ciągnąć. Ten kij jest za miękki. Jeb.
Ciąg, ciąg.
Nie, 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 nie. On mi go złomie. Wiesz, jaki to jebny.
No dobra, popuść hamulec.
No puszczu.
Popuść, cała walka musi. Kurde, te potwór ty.
Jaki to potwór.
Przyciąg trochę hamulec.
No. Widziałeś, co mi się robiło z kołowrotkiem.
Pokaż wędka, jak się gnie.
Kurwa, on do tej łódki nie wlezie.
Te potwór.
Obyl mi pod łódką i tu mi wlazł, pod drugą stronę.
To uważaj.
Go muszę wymęczyć.
Głęboko jest, ja?
Ja. Patrz, pod drugą stroną.
No to trzymaj ten hamulec, popuść hamulec. Popuść hamulec, bo ci urwie. Bo obróć się pod łódka, z drugiej strony. Przewiń z drugiej strony, kusior.
Nie, ja to zrobię.
On jest pod łódką.
Ja.
Ty się musisz obrócić teraz. Ja tak, no.
Jak to popuszczę, no to mi urwie.
Nic nie popuszczaj.